Nazywam się Tomek Palak, aczkolwiek, no właśnie, a co jeśli ten Tomek Palak, który się tu pojawia, a raczej się nie pojawia, czyżby trzeba to było włączyć? Zajmę się tym. Teraz będzie lepiej. E, Tomek Palak, tak? I co byłoby, gdybym to jednak nie był ja tutaj przed wami na tej sali, tylko na przykład awatar mnie przedstawiający. Jak dowiedzieliście się, to już nie jest taki całkiem nie, wzięty znikąd scenariusz. Pewnie część z was byłaby niezadowolona, że przyszliście obejrzeć gościa, który coś opowie, a on się wyręcza, a on w jakiś sposób próbuje sobie poradzić z tym inaczej, wgrał swoje, swój dźwięk, swój głos, swoją wiedzę w awatara i się nim wykręca. No ale tak jak przy umowach, które miały swoją starszą młodość, nagle teraz przypomnieliśmy sobie, że zapisy o epidemii, o wojnie i tak dalej nie biorą się znikąd. Tak samo ja gwarantuję wam, że ze względu na to, że ludzie chętnie się będą wyręczać sztuczną inteligencją, w umowach drugą młodość, tak jak te zapisy o tak zwanej sile wyższej, zyskają również zapisy, które też już były od dawna, które już widzieliśmy nieraz, tylko że przymykaliśmy na nie oko, bo uważaliśmy, że nas nie dotyczą. Takie, które mówią, że wy- wykonamy tę umowę osobiście. Nagle przydaje się coś, co byłoby rzekomo oczywistością. I chcę zwrócić wam na to uwagę na sam początek, że niezależnie od tego, że teraz wszyscy właśnie A I, A I, A I i tak dalej, sporo rzeczy, o których was dzisiaj nauczę, wynika z tego, że A I, okej, jest teraz jakąś tam sensacją, krzyczą o tym wszyscy, e, zrobiło się powiedzmy na swój sposób modne, ale to było już wcześniej. Przepisy, które jakby ten temat regulują, zdarzyły się nam już wcześniej i można się na nich oprzeć i właśnie na tej podstawie ja też tak zrobię. O temacie tym prawa, sztucznej inteligencji i tak dalej pisałem już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, jak pewnie się domyślacie, teraz więcej wejść mają te wpisy niż wówczas. Ale to naprawdę nie jest tak, że nagle pozostaliśmy bez niczego i że wzięliśmy się tu znikąd i musimy się kompletnie męczyć z tym, że nie ma sobie jak z tymi przepisami poradzić. A skoro już wam powiedziałem o roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to cofniemy się jeszcze dalej, do roku dziewięćdziesiątego pierwszego, do piwka, a raczej do niejednego piwka, do licznych piwek, które prawdopodobnie miał w sobie Tom Waits w momencie, gdy dowiedział się, że usłyszał w radio, że jego głos reklamuje chipsy. On jest raczej osobą znaną z tego, że nie daje swojego głosu do reklamy, natomiast to był taki moment jego życia i spożywania alkoholu, że brał pod uwagę, że to nagrał i nie pamięta. E, w rzeczywistości jednak, jak się miało okazać, to nie był on. Znaleziono, nazwijmy to umownie, podrabiańca. Znaleziono gościa o identycznym głosie, który nagrał i wszyscy myśleli, łącznie z samym zainteresowanym Tomem Waitsem, że to on reklamuje te chipsy w tej reklamie. Chyba mógł być niezadowolony, no nie? Był. Poszedł z tym do sądu, nie będę was tym zanudzał, jakby skrócę to maksymalnie, tak? Poszedł potem do sądu wyższego, Wszędzie gdzieś to się tam kręciło, kręciło. Clue jest takie. Wygrał. Tom Waits dostał hajs. E, więc mamy tutaj pierwszą już interesującą może informację w kontekście tego, że to zwycięstwo nastąpiło. No bo zadajmy sobie pytanie takie weter, a co jeśli, czy, czy to w ogóle jest jakaś różnica, kto jest podrabiańcem? Z punktu widzenia Toma Waitsa, czy jemu robiło różnicę, że to był akurat człowiek, czy jeżeli to byłaby sztuczna inteligencja, z jego punktu widzenia dalej to jest, mówiąc potocznie, jechanie na jego fejmie. Więc co prawda jeszcze nie mogę wam tego powiedzieć, wiecie, ze stuprocentową pewnością, ale w tej chwili już dzieją się sprawy. Na przykład Scarlett Johansson jest niezadowolona z tego, że wykorzystano jej głos przy pomocy sztucznej inteligencji, zainicjowała taką sprawę i ja myślę, że dzięki niej i dzięki temu wszystkiemu sprawa Toma Waitsa zyska drugą młodość. Niedawno zakończony strajk aktorów w Hollywood, między innymi jednym z postanowień kluczowych dla niego był zakaz tak zwanych aktorów zombie, co innymi słowy oznacza zakaz em, zatrudniania, tu cudzysłów, w filmie osób, które po prostu nie żyją bez zgody ich spadkobierców. Jeszcze do dwa tygodnie temu mogliście zrobić swój film, zatrudniając nim Bruce'a Lee. Nie mieliby na, tutaj do, do gadania nic jego spadkobiercy i tak dalej. Teraz jest ban. E, no ale ktoś musiał o tym pomyśleć, tak? Więc jesteśmy w miejscu, w którym o takich rzeczach zaczyna się myśleć, ale często wyciągając to z rzeczy starych. Analogicznie chcę wam zwrócić uwagę, że pozostając w temacie gwiazd, tym razem opowiem wam o gwieździe w postaci czarnej dziury. I może pamiętacie ten obrazek. Swego czasu był modny, nazwijmy to, ponieważ to było pierwsze zdjęcie czarnej dziury. Dużo osób zastanawiało się, czy może go użyć na przykład w swoim marketingu i tak dalej. Pojawiały się obrazki. Moim ulubionym obrazkiem był taki, w którym w głębi, w środku tej czarnej dziury znajdowało się logo ZUS. W każdym razie, czy to było dopuszczalne? Ja odpowiedziałem w ten sposób, wpis, wpisem u siebie właśnie na stronie, który odwołał się do Wikipedii. Na Wikipedii jest generator podpisów pod zdjęcia. I tutaj, jak widzicie, jest również podpisany autor, teleskop. No, tutaj postawiłem nieprzypadkowo znak zapytania, bo w rzeczywistości autorem tego zdjęcia nie jest teleskop w rozumieniu e, prawa autorskiego, tylko autorem jest organizacja, która się nazywa Event Horizon Telescope. Czyli chcę wam zwrócić uwagę na to, że wychodzi na to, że autorem nie może być narzędzie, narzędzie. To musi być zawsze człowiek. Taka jest definicja zresztą utworu w rozumieniu prawa autorskiego. Zaraz jeszcze tą definicję sobie rozbudujemy, zresztą możemy już teraz. Ale to nie może być automat, to będzie człowiek. Jedyny moment, gdy dzisiaj was zarzucę prawem, to jest właśnie definicja utworu, ultra uproszczona. Zależy mi na tym, żebyście zwrócili uwagę na dwa słowa, które zaznaczyłem tam na czerwono, czyli że utwór to musi być przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze. Do tych słów twórcze, indywidualnym będziemy dzisiaj jeszcze wracać, bo będziemy się zastanawiać, co z tą sztuczną inteligencją i jak to się właśnie ma. Zarówno w kontekście rzeczy włożonych w tę magiczną czarną dziurę, w ten bęben sztucznej inteligencji, jak i oczywiście wyplutych. Pięć scenariuszy, zaczynamy od pierwszego. Włożonych w celu wytrenowania modelu. Wytrenowaliśmy model na tym, że coś zostało włożone do sztucznej inteligencji. Po to, żeby powstał ten obraz, który widzicie, najpierw trzeba było nakarmić narzędzie sztucznej inteligencji fragmentami oryginalnego Rembrandta. Tyle fragmentów, ile widzicie na reklamie, nie będę czytał, bo straciłbym trzy dodatkowe minuty. Eee, co z prawami autorskimi do tych fragmentów? No więc sprawa wygląda tak, akurat tu prosto. Rembrandta wystarczająco długo nie ma z nami, jakkolwiek cynicznie to brzmi, zatem te prace są w domenie publicznej i to mogło nastąpić. Tylko że ja chcę z wami porozmawiać o sytuacji, gdyby one nie były. Gdyby jednak to było tak, że to są prace osób żyjących, tak jak to wygląda w praktyce, Stable Diffusion, Midjourney, ChatGPT i tak dalej. Co wtedy?
Linia obrony jest potrójna, że tak powiem. Po pierwsze, nie są utworami. Te rzeczy zaciągnięte nie są utworami. Jeżeli ja bym wrzucił zdjęcie przedstawiające na stole cytrynę, no to to nie jest indywidualne, nie jest twórcze. Dlatego tak uparcie wracam do tych słów. Tam nie ma jakiegoś wielkiego, wiecie, kadrowania, oświetlania, umiejętności e, nadających ten przejaw indywidualności, twórczości i tak dalej. Druga możliwość, że są wystarczająco zdemontowane, ja to bym określił. E, pewnie nie macie w tej chwili, nie wiecie, co mam na myśli, więc podam wam przykład wystarczająco zdemontowanego utworu. Wy znacie ten obraz, oczywiście, że go znacie, natomiast pojedynczy zielony pikselek <laughs> nie ma ochrony praw autorskich, bo jest wystarczająco zdemontowany i można było wrzucić bęben wskutek tego e, demontażu. Trzecia możliwość to jest kolaż. W prawie jest coś takiego jak prawo cytatu, że część utworów, która polega na tym, że zaczerpuje z innych utworów pastisz, karykatura i tak dalej, ale również kolaż może brać inne utwory, no bo na tym polega. Więc to jest trzecia linia obrony. Przed kim oni właściwie się bronią? No na przykład przed babką, której prawdopodobnie kreskę znacie. Przypuszczam, że kojarzycie te obrazki i ona jest jedną z osób, które zainicjowały pozew, tak zwany Stable Diffusion Litigation, względem takich narzędzi jak właśnie Stable Diffusion i analogicznych, mówiąc tak po ludzku, ej, ja sobie nie przypominam, żebym się zgadzała. Ja sobie nie przypominam, z jakiej racji to, to się dzieje. Czekamy na rozstrzygnięcie oczywiście. E, bliżej ja osobiście jestem tego, że ona przegra, a nie wygra, z powodów, które wymieniłem wam na poprzednim slajdzie, ale to, co jest kluczowe dla was, wydaje mi się, to jest to, że ten proces i te procesy analogiczne są tak medialne, nie ma aż tak dużego wpływu na was, na to, co tu się dzieje. Co się stanie, jeżeli ona wygra, z waszego punktu widzenia? Zaczniecie używać innego narzędzia. <laughs> Taka jest brutalna prawda. Więc skończy się jak z Napsterem. Jesteście młodzi, ale część może osób pamięta. Napster to była pierwsza rzecz, która pozwalała na dzielenie się M P trzy i tak dalej. Różne, różni artyści, między innymi Metallica, skilowali to, że tak powiem, prawnie, no ale Napster jest teraz zmarłym ojcem chrzestnym wszystkich innych streamingów, które mają się całkiem dobrze. To, że on odszedł, że przegrał prawnie, nie spowodowało zatrzymania tej rewolucji streamingowo-M P trzy zwał jak zwał i założę się, że analogicznie skończy się sytuacja również w przypadku e, właśnie, no, ewentualnie odstrzelonego narzędzia przez któryś z takich pozwów. Wytrenowanie modelu mamy z głowy. Scenariusz drugi, włożenie czegoś w celu jakby obróbki przez sztuczną inteligencję. To wygląda tak. Mamy sobie zdjęcie. Piękna, zakochana para. Autorem tego jest mój fotograf ślubny, czyli firma Pi Kwadrat. Teraz uwaga, czary mary dzieją się. Ja przy pomocy sztucznej inteligencji wyciąłem to zdjęcie z tła, te dwie postacie, oraz nałożyłem na inne. I co z prawami do tego nadal do tych dwóch postaci? Odpowiedź macie już na slajdzie. Pierwotne autorstwo nie znika. Pomimo tej wielkiej magii, tego czary mary, nadal te dwie postacie należą do tamtej osoby, która zrobiła to zdjęcie, czyli tej firmy, tak? Czyli to oznacza innymi słowy, że jak widzicie przeróbki typu Frank Sinatra śpiewa Abbę, to zostawmy na razie tego Franka w spokoju, ale Abba nadal ma prawa autorskie do swojej piosenki. Trzeci scenariusz i przeskakujemy już do drugiej strzałki, czyli rzeczy wyplute, że tak powiem, przez sztuczną inteligencję. Na dobry początek takie proste, to znaczy bez naszego jakiegoś wielkiego wkładu, wysiłku. Wchodzicie sobie na stronę This person does not exist, pojawia wam się buzia. Każdemu z was pojawiłaby się inna, nigdy taka sama. Za każdym razem jedyne, co moglibyście zrobić, to odświeżać tę stronę i wciąż, wciąż pojawiałaby się kolejna buzia. Jak wyglądają prawa autorskie do tych buziek? Słuchajcie, ja zaryzykuję tezę, że warto wam przypomnieć e, tę definicję utworu.
jako rzeczy chronionej prawem autorskim i podkreślić jeszcze raz te słowa twórczy, indywidualny. Czy to jest twórcze, indywidualne, taka buzia, czy jednak jest to bardziej takie zdjęcie, nazwijmy to umownie, z fotobudki? Ja bym uznał, że to jest zdjęcie takie, wiecie, z fotobudki, a jeśli jest to zdjęcie z fotobudki, no to mamy tu do czynienia z tym, że, uwaga, będzie wnioskowanie. Wytwór A I z fotobudki nie jest indywidualny. Skoro nie jest indywidualny, to nie jest utworem w rozumieniu prawa autorskiego. Skoro nie jest utworem, to nie jest objęty ochroną. Skoro nie jest objęty ochroną, to nikt nie ma praw, nazwijmy to umownie. I ku tej drodze myślenia skłaniają się często y, póki co sądy na przykład w Stanach Zjednoczonych, mówiąc, że copyright protection tutaj już na ten moment nie, nie ma miejsca. Kolejny scenariusz, tym razem wkładamy, ale nie ingerujemy. Coś wkładamy do sztucznej inteligencji. Wy znacie ten scenariusz, tylko od drugiej strony. To jest ten sam scenariusz, który już widzieliście, tylko teraz rozmawiamy o prawach autorskich nie tych dwóch postaci, tylko całego obrazu, nazwijmy to umownie, który widzicie na zdjęciu. Na slajdzie. Cały slajd, czy ja mam do niego prawa autorskie? Czy to jest twórcze? No nie szalałbym. Czy to jest indywidualne? Też nie szalałbym. Wyjęcie z tła jednej rzeczy, nałożenie na drugą? Chyba nie. Też skłaniałbym się ku temu, że to nie podlega tej ochronie praw autorskich, a więc jakby nikt nie ma praw. Zostaje nam scenariusz, jest zarówno wkład, jak i ingerencja. Zwłaszcza skupię się na tym słowie ingerencja. Cytując między innymi wyroki sądowe, które mówią, e, jak rozumiemy to, że to było twórcze, że to było indywidualne. Te wyroki mówią na przykład, że ta osoba dobierała parametry, że ta osoba dokonywała twórczych wyborów, że ta osoba jakby, wiecie, podjęła ten wysiłek czasowy, energetyczny, zwał jak zwał. Czyli w tym scenariuszu teraz rozmawiamy sobie o prawach obrazu, który widzicie na slajdzie. Czy ma ochronę ten Rembrandt rzekomy, Rembrandt, który znajduje się na slajdzie? No więc odpowiedź jest taka. Autorytety, większe niż ten, który widzicie na slajdzie, e, autorytety mówią to na zasadzie program tylko analizował te podane mu rzeczy, natomiast program dał tylko tyle od siebie, był w pewnym stopniu narzędziem, ludzie przesądzili o nadaniu te, temu określonych cech, wobec tego są autorami. Przesądzając, dobierając parametry, dokonując twórczych wyborów i te wszystkie cytaty, które powiedziałem wcześniej, można zaryzykować tezę, że to jest narzędzie. Że sztuczna inteligencja staje się tylko narzędziem. Nie dzielicie się prawami autorskimi z ołówkiem, z kanwą, z paintem i tak dalej, tak? Więc mamy tu do czynienia w takim razie z tym unarzędziowieniem, które trochę się kłóci, wiem o tym, z wyrokiem, który widzieliście przed momentem, ale ten wyrok był na takim stanie, jak to mówimy prawnicy, stanie faktycznym, który polega na tym, że hop, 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 tam są proste rzeczy. Przy tych bardziej skomplikowanych myślę, że wyglądałoby to jednak nieco inaczej. Tym bardziej, że w Polsce prawa autorskie nadano instrukcji, nadano meblom, nadano nagrobkowi, nadano kompozycji kwiatów, więc rzeczom, które być może na pierwszy rzut oka nie wydawałyby się wam twórcze, indywidualne, a jednak. Skoro przegadaliśmy już te pięć scenariuszy, no to zadajmy sobie jeszcze kolejne pytania. Dobierał parametry, dokonywał twórczych wyborów, siedział nad tym, metodą prób i błędów, męczył się i tak dalej. Czy nie powinniśmy pomyśleć o ochronie promptu, samej treści? Nie to, co się wypluje po kliknięciu Enter, tylko samej treści. Ja uważam, że prawa promptu autorskie jakby można uznać, że istnieją. Że prompt jest jak wiersz. Wiersz w uproszczeniu zdefiniować możemy jako zestaw słów, który w całości znaczy więcej niż te słowa pojedynczo.
Prompt również możemy tak zdefiniować. <laughs> Zestaw słów, które w całości znaczy więcej niż to pojedynczo. Paradoksalnie łatwiej jest wykazać prawa autorskie do promptu, a nie do tego, co się wypluje po tym, gdy on powstał. Następny wątek to są znaki towarowe nawiązania. Jeżeli wy powiedzielibyście sztucznej inteligencji, wygeneruj mi na przykład Aragorna w koronie Burger Kinga. Czy Burger King by się tutaj rzucał, że tak powiem, miał pretensje? No chyba nie, umówmy się, co im to przeszkadza tak naprawdę, nie? No chyba, że na przykład ta postać byłaby otyła. No chyba, że na przykład okazałoby się, że jakoś jest niezgodna z jego ideami. Wtedy nagle oni by sobie przypomnieli o należnych ich prawach i to, że to jest sztuczna inteligencja, raczej nie do końca byłaby dla was linią obrony. Tak było na przykład jak Breivik lubił się poruszać w ciuchach Lacoste, no i Lacoste mówiło, że bardzo prosimy, żeby to jednak usuwać. Głos, styl i tak dalej to trzecia rzecz, o której chcę wam powiedzieć. Wracamy do tego Sinatry. Czy on by mógł mieć pretensje o piosenkę, jak śpiewa rzekomo Abbę? Hej, już o tym rozmawialiśmy. Więc możemy wrócić znowu do tej sprawy, że Waitsowi się udało, niezależnie od tego, czy to człowiek, czy to nie człowiek. Możemy wrócić do sprawy, że jeżeli czasem wpiszecie prompta Salvador Dali style, to on po prostu nie zadziała, bo te osoby tak powiedziały, że tam ma być metaforyczna czterysta cztery, że to nie zadziała. Możemy porozmawiać sobie o tym, że jeśli wpiszecie takie coś w pliku T X T, robot, to będzie strona nieszczytywana, że tak powiem, przez sztuczną inteligencję. Możecie przy pomocy narzędzia, które widzicie za moimi plecami, spójrzcie na nich, będzie czwarty rząd, e, zatruwać tę grafikę i graf- na grafice, która jest kapelusz, sztuczna inteligencja będzie widzieć ciasto, więc nie będzie się ten kapelusz zasysał e, jako źródło do robienia sztucznej inteligencji. Albo możecie po prostu tylko i aż sprawdzać, czy zostaliście zastosowani do wytrenowania tej sztucznej inteligencji, tak? Sprawdzajcie, warto, <laughs> jestem tego zdania. I zwróćcie uwagę, że to oznacza, że ochrona staje się narzędziowa, nie zaś taka prawna, że narzędzia wyprzedzają, że na przykład TikTok mówi, że oznaczajcie, że YouTube mówi oznaczajcie, po prostu narzędzia wyprzedzają w tym kontekście e, prawo. A I Act, unijny akt, który tutaj jest projektowany, któremu kibicujemy, w mojej ocenie warto, mówi na przykład, niedopuszczalne jest to, co kojarzycie z Chin, czyli social scoring, czyli ocenianie ludzi jako lepszych, gorszych obywateli. Nie ma tak, że decyzja podjęta przez sztuczną inteligencję nie będzie miała jakiegoś organu odwoławczego. W momencie, gdy to wejdzie, to ten A I Act powie, ma być ten organ odwoławczy, ogarnijcie się, nie? A I Act jest fajny, ja uważam, że powinniście, powinniśmy wszyscy mu kibicować, ale A I Act dotyczy naszej wolności, naszego bezpieczeństwa, praw człowieka i tak dalej. Nie dotyczy rzeczy, o których powiedziałem wam dotąd, więc nie liczcie na to, że on rozstrzygnie kwestie, którymi podzieliłem się z wami dotąd i wyciśnie, jak wiecie, jak cytrynę. A skoro o cytrynie mowa, to jest Blind Lemon Jefferson, taki bluesman. Potrzebny mi jest na dzisiejsze spotkanie po to, żeby wam powiedzieć, że mamy tylko to jedno zdjęcie tego faceta. On ma ksywę, jak powiedziałem, Lemon. Więc ja wpadam na pomysł pod tytułem zrobię zdjęcie, jak on trzyma cytrynę. Nie jest to może zdjęcie szalenie oryginalny pomysł i tak dalej, ale są dwa ryzyka. Po pierwsze, na przykład to zdjęcie w lewym dolnym rogu jest już bardzo podobne do pierwotnego. Jest ryzyko, że splagiatowałem. Tylko i wyłącznie dlatego, że baza była tak mała, wynosiła jedno zdjęcie oryginalne. Po drugie, w tej chwili sztuczna inteligencja, szukając zdjęć Blind Lemona Jeffersona, znajdzie te pięć zdjęć. I nagle na tych zdjęciach, czy tego chcemy, czy nie, zaczną się pojawiać cytryny. My chcemy mieć Blind Lemona Jeffersona na koniu i nagle w osiemdziesięciu procentach przypadków jest cytryna. O! Trzeba będzie sobie też z tym poradzić i właśnie na Taką, do takiej czujności i odpowiedzialności was zachęcam. Bo OpenAI mówi, a chcemy, by żeby nas uregulowano. Mówi, będziemy was bronić za to, że nabroiliście coś prawnie. To jest prawie, że cytat z nich, tylko że to jest cytat z faceta, który, jak dobrze wiecie, za moment może zniknąć. Wszystko się odwróci do góry nogami. Sama Altmana nie ma i co? I nie poradzicie sobie, możecie tylko krzyczeć, a, a, nie chciałem, nie? To nie była moja wina. Ale to A A też dodaję nieprzypadkowo. Jak tysiąc razy w wakacje wpisało się w ChatGPT słowo, literkę A, to wyskakiwały losowe wyniki. Mogłem tam wpisać tysiąc razy A i wyskoczyłoby mi wasze zapytanie, jak poderwać Gosię z Wydziału Zarządzania. I może byście nie byli z tego wcale zadowoleni. Ale są były też inne błędy analogiczne. Moglibyście się zdziwić po prostu, że jednak nie do końca wam się to podoba, więc pilnujcie się, czy na pewno to takie wrzucanie powinno mieć miejsce, zważywszy nie tylko na to, ale na przykład na jakieś tajne rzeczy, jak receptura Coca-Coli. Ona nawet nie jest w patentach, ona jest tak tajna, że bali się, że wycieknie z patentów. A jakby ktoś zapytał o coś? A jeżeli ja na przykład tworzę strategię marketingową firmy X i zaciągam mi strategię marketingową już wcześniej zrobioną przy pomocy ChatGPT firmy Y, przecież ją ma, przecież ją podałem. Bądźcie w tym kontekście czujni, zwracajcie na to uwagę. jedenaście procent ludzi <laughs> wrzuca, choć nie powinno, mówiąc delikatnie. Jeśli uważacie, że nie jesteście w tej grupie, spoko. sto tysięcy wycieków to tylko jedno włamanie. Więc traktujcie, że wrzucając coś w sztuczną inteligencję, ChatGPT i tak dalej, że liczycie się z tym, że to jednak się zdarzy wam wypluć komu innemu i podzielić nie z tym, z kim byście może chcieli, tak? Więc bierzcie przykład na przykład z tych firm. Oni najpierw wprowadzili procedury, mm, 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 potem wprowadzili pewne zasady, jak można to robić. No właśnie, wkładając do czarnej dziury, miej procedury. Zrób tak, żeby wiedzieć, na czym to stoi, tak? Oprzeć się na czymś bezpiecznie. Sztuczna inteligencja z głową. Róbcie to z głową i pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, kończąc wątek już praw autorskich również. Jeżeli ja zapytałbym sztucznej inteligencji, słuchaj, a potrafisz napisać książkę nie inspirując się cudzymi? Odpowiedź mogłaby prędzej czy później brzmieć, nie, a ty? My też tego nie umiemy. My też tego nie umiemy. Bądźcie tego świadomi, więc bądźcie świadomi pięciu rzeczy z praw autorskich, o których wam powiedziałem, trzech ryzyk, o których wam powiedziałem, A I Actu, e, odpowiedzialności, ryzyk i tak dalej. Jeżeli chcecie wiedzieć na ten temat więcej, to oczywiście zapraszam was do siebie. Prowadzę newsletter, który znajdziecie wpisując to, co jest w lewym górnym rogu. Jak wpiszecie Tomasz Palak na którykolwiek social media, to znajdziecie mnie również, a po kropce dodając P L znajdziecie moją stronę. Bardzo dziękuję.